Siema, dzisiaj chciałem Wam pokazać worki kompresyjne od Sea to Summit. Mam tutaj 13-litrową i 20-litrową. Rzekomo da się skompresować to nawet o 1/3. Ciekawe twierdzenie, biorąc pod uwagę, że to zależy, co się kompresuje, jaki puch i tak dalej. Więc no takie całkiem spoko ten materiał, muszę przyznać. No ale kosztowało też trochę. Ściągacz. Tutaj jakieś tam dodatkowe klamerki. To się odczepia z dwóch stron, żeby było łatwiej bo to po prostu założyć, zapiąć. Także ciekawe. I tu dokładnie tak samo, tylko że 20-litrowym. Więc nic więcej względem tego, czego się można spodziewać w takich workach. Także pakujemy i zobaczymy, jak to wyjdzie.